Dzisiaj jest już 19 grudnia.
Karteczka.
Słuchajcie, tam
Słuchajcie, tam golne, w lewe sepicie.
Gdzie?
wlewa się.
Szukajcie tam, gdzie wlewa się picie.
Ale brudne to okienko, co ty tam robiłaś?
Czyli musi być kubki. Tam gdzie kubki. Ale powiedz.
Ja
Idziemy do kuchni.
Nie. Tu?
Nie.
Tutaj może Kamilka.
Tu, tu, tu.
Tu się...
No, zobaczcie, gdzie jesteś?
Tu.
Nie.
Ja. Chodź, idziemy do pokoiku.
Chodź, czekamy do Coś fajne.
Dobra.
Poczekaj, ja widzę tam kolciki. Aha, aha.
Dobra. Dobra, to jest...
To są kolczyki? Tak, się
Tak.
Ja mam tutaj taki bryloczek z laseczką cukrową.
poplątały tu. O. Mogę zobaczyć?
Tak mam ją zapiąć.
Ale jak go się powiesi, to on będzie... Tak?
Mhm.
No.
Dziwne.
No.
<laughs> Trochę to...
No fajnie, żeby drewno, no ale tak zrobili lepiej.
I twoje kolczyki. Pokaż czym są.
Tylko nie zgub tych, tych kuleczek z tych, y, wiesz.
Tych.
Chcesz założyć teraz?
Tego. Tak.
Ja mam tutaj taki bryloczek.
I tych.
Tutaj jest choinka.
Już pod spód. Tak nie kładź, bo ktoś nie zauważy, to zleci.
Będziemy ozdabiać teraz ją.
Zobaczcie, że taki biały. To teraz sama muszę ją zapalić. Ja muszę tą naprawić, w sensie, że nitkę jej przyczepić. Tu się ją dało powiesić. Mówiłam, bo się oderwała czerwona, a w sumie różowa lepiej wygląda. Dobra, chyba mama to zwiąże, bo mi się coś nie chce udać.
O, my ozdabiałam choinkę teraz.
O, ale pokażę, jakie kiedyś rok temu, chyba jakoś rok temu, byłam na wycieczce, bo tam byliśmy, bo robiliśmy tam i nawet pokazywane było, jak w ogóle się robi.
Na wycieczce. Takiego mi. Ja też byłam kiedyś w fabryce bombek.
Nie tylko, y, że malowaliśmy, tylko jak się odcina.
A może być ta gwiazdka?
Tak, może być tak. Y, I taki misiu, taki domek. Oczywiście ten misiu, którego już pokazywałam.
No, ten taki żelkowy.
On nawet jakby się go dało zjeść. Gdyby był jadalny, to bym go zjadł. O, i taką truskaweczkę.
No, a ja kiedyś kupiłam takiego kotka i jeszcze muszę pójść po truskawkę, bo ona jest gdzieś indziej. Ona będzie na tej dużej.
Ale ona jest tam, ja wiem. A akurat mama nią wiesiała.
O tą truskawkę.
Dobra, to ja teraz powieszę pokaż Kinka, co wybieram. Trzeba coś
Najpierw
Ja
fajnego.
duże jakieś.
teraz to będę
Duże?
Tak.
wieszała.
To moja, pamiętasz?
Zrobisz tu pętelkę, bo na tej nie ma.
Okej, to pójdę jeszcze raz po nitkę. To może wezmę i będę
Ja będę
No nie, nie wynoś, bo może
robić.
to.
się jeszcze przydać.
Tak, to ona musi wyjść na tak ledwo
Teraz zostawię. A ja
Tak
musi.
wieszam Mikołaja.
patrzcie, gdzie są dziury, żeby wieszać.
O, tu jest dziura.
Szukamy dziur. O tutaj nic nie ma, bardzo nieładnie, więc dajemy sobie takiego Mikołaja.
Ona pachnie cytryną, ta choinka.
No ale ładny jest.
Ale powiesimy o tu naprawdę z tego. O, Tak wygląda choinka. Daj flesza jeszcze raz, bo chyba będzie...
No jeszcze pokażemy z...
Tu. O, tu teraz.
Troszkę. Nie widać jak tak mocno go wsuń.
Okej.
Wiesz? O tu.
Zrobimy teraz małą choinkę na moje biurko.
Nie naciągaj tak mocno, bo nie widać jak tam wejdzie w środek.
Ja moje...
Ptaszka gdzieś.
Ja daję kotka.
Ogólnie to możesz każde dawać oprócz czterech moich, okej?
Ja myślę, że ptaszek tu będzie fajnie wyglądał.
A ja myślę, że mój misiulek będzie tutaj.
Ja powiedzieć jak.
Ale tylko mówię mój, bo on jest mój, haha.
O, prawda? Dalej troszkę bym to wzięła, żeby nie tak blisko.
Na włosy powiesić.
Tutaj pokaż Kamilka, kogo
A nie, tu.
Tu.
wieszasz
Może tu.
za włosy.
Albo tu. Tu może i tak.
Tu. Poczekaj, dasz trochę dalej, bo mi przeszkadza.
A tutaj laskę gdzieś wieszę.
Bo mnie ro- trochę razi w oczy.
Żeby ta laseczka nie spadła.
No.
Tak, to ale tak słabo ją widać.
Dobra, ten aniołek będzie leżał. Odpoczywa sobie. I teraz pokaż całą z daleka.
To jest jego łóżko.
Tak może być ta laska?
Ale od przodu. Nie od boku.
Tu jest nasza choinka i będzie na moim biurku.